Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii FC25 Kariera Ciastka. Jak po ostatnim meczu widzieliście, mamy tutaj Puchar Anglii z Manchesterem City. Poziom jest podniesiony dalej na klasę światową. Gramy jednym zawodnikiem, czyli klub się nie zmienił, poziom się nie zmienił, liga się nie zmieniła.
Jeszcze tylko moment dzieli nas od pierwszego gwizdka.
Ciastek też na razie nic nie zmienia.
Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń.
Monobrew na całej twarzy, niebieskie oczy, znaczy niebieskie włoski. I jedziemy.
Halo, tu Manchester, Etihad Stadium. Już za chwilę, właśnie tu rozpocznie się wielki, miejmy nadzieję, mecz.
Ostatnio był remis z Liverpoolem, z pierwszym z naszej ligi.
Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego.
My jesteśmy na drugim miejscu. Tutaj jest puchar, czyli to rządzi się zupełnie innymi prawami, ale gramy na tym wysokim poziomie, nie zmniejszamy go, bo to bez sensu.
Dziś gramy mecz 1/8 finału Pucharu Anglii, najstarszych klubowych piłkarskich rozgrywek na świecie. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Newcastle United.
Przynajmniej coś się dzieje, widzowie. Jak mnie znacie, wiecie, że jak w papę, to w papę, nic nie nagrywamy drugi, trzeci raz.
Przed nami 90 minut emocji w 1/8 finału, a może dłużej, kto wie.
Jaki wynik rzeczywiście pójdzie, taki będzie.
Oba zespoły już szykują się na ewentualnego rywala w ćwierćfinale, ale niestety tylko jeden z nich tam dotrze.
Tak ma kariera wyglądać, jak rzeczywista. Gramy tylko jednym zawodnikiem, reszta to komputer. Czy tam jak to się mówi, NPS-y, boty.
Skutecznie teraz odbiór Kevina De Bruyne.
Także od nas zależy tylko to, co my zrobimy. Reszta musi się też zespół starać.
Teraz na naszych i Państwa ekranach jedenastka, na którą zdecydował się trener Manchesteru City. Między słupkami stanie Ederson, Kevin De Bruyne oraz Mateo Kovacic zagrają w środku pomocy.
Ajajajajaj.
Grealish wystąpi w ataku.
No nie gadajcie, bo to było fajne podanie. Za to on słabo podał.
Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
No została. Tu Halandzika mają.
Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej.
O, Gordon od nas.
To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Ma w ostatnim czasie znakomitą passę, zdobył w trzech ostatnich meczach 3 bramki dla swojego zespołu.
No to jest niesamowite, kurde.
To miał być precyzyjny, plasowany strzał. A wyszło jak wyszło.
Trochę przekombinował. Pomysł był całkiem niezły, zabrakło precyzji, zadecydowało ułożenie stopy.
No dawać, dawać.
Piłka poszła nie w tę stronę, no i okazja stracona.
No jakim cudem?
Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Usiłuje strzelać. Odważnie blokuje strzał. Uwaga, będą prowadzić.
Dawaj, Gordon, dobrze!
Proszę Państwa, bramka!
Gordon, kurde, u nas młody łepek daje rady.
No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre.
Bardzo dobrze.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie.
Bardzo fajnie.
Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jedziemy.
Manchester City przegrywa jedną bramką.
Fajnie podoba mi się, że tutaj w tym Newcastle jest tak, że nie tylko ja, a właśnie ten Gordon też, że mamy dwóch bramkostrzelnych zawodników.
Teraz zaczyna się dla nich moment prawdy. Gvardiol.
I naprawdę się fajnie gra od razu. I patrzcie, i co? I co?
Brawo!
No.
Skuteczne wejście i ma piłkę. Kevin De Bruyne.
Kryć ich, kryć ich wszystkich.
Foden zbliża się z piłką do pola karnego.
No i podaję sobie, no.
Piłka trafia do Haalanda. Łatwa strata, szkoda. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Bramkarz w opałach.
Ach.
Co za sytuacja. Piłka o centymetry mija bramkę.
Przechwyt, szybkie rozegranie, dobry strzał, zabrakło tylko piłki w siatce.
No, troszeczkę, kurde. Jeszcze będziemy trenować te dalekie strzały. Jeszcze będzie wam gól skakał, jak ciastek będzie wam tutaj z daleka bramki lutował. No, no, biegnąć do niego.
Phil Foden. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Teraz Joelinton. I teraz Almiron. Czy mu się uda? Skuteczna interwencja.
Ach!
Piłka wybita.
<laughs> Za lekko było, widzowie, za lekko.
Ruben Dias. Ruben Dias.
No.
Matheus Nunes. Kevin De Bruyne.
Mateusz Nunes, dawać, dawać. No i jak? No i co?
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki.
I to jest to. Między dwóch wyglebali mi, ale oczywiście nic się nie dzieje.
Podaje do Fodena. Już wiemy. Jeszcze tylko minuta gry przed nami. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
No dobra.
Teraz kwadrans przerwy.
Te drugie połowy mamy zawsze gorsze, kurde. Taka chwila jest dekoncentracji, że tak powiem, i zazwyczaj się dzieją dziwne rzeczy, więc mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie.
Rozpoczynamy już drugą połowę spotkania na Etihad.
Ach, i moja wina, widzicie? Chciałem podać w bieg.
Grealish. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią?
No jak nie dobiegacie?
Zgrywa na przedpole. Piłka wybita przez bramkarza.
Mówiłem, że to są te momenty.
Bardzo dobra interwencja. Hall. Bruno Guimaraes. To niemal transferowa bomba, choć wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji. Co o niej sądzisz?
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy. Teraz jest pora, by uczył się od bardziej doświadczonych kolegów, ale kiedyś to będzie jego drużyna, jestem pewien.
Na klatę! No szukaj podań. Do kogo miałem podać, jak byłem w pierwszej linii, kurwa?
Foden przy piłce. Walker. Phil Foden. Haaland.
Zabierzcie im piłkę już!
Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Piłka trafia do Haalanda. Dobre przerwanie akcji rywala.
No i co?
Mateo Kovacic. Kyle Walker. I De Bruyne przy piłce. Powtórek tego strzału raczej nie będzie po karierze z dumą puszczać swoim klubom.
Raczej nie będzie.
Odważna próba z dystansu, dobra siła, ale zabrakło koncentracji.
No i
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Doskonała piłka za obronę. I ten atak bez efektu.
To było świetne, kurwa, podanie.
Choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. Gvardiol.
Biegam po tym całym boisku jak kot z pęcherzem, za przeproszeniem, kurwa.
Mateo Kovacic.
Żeby oni se no podbiegnij tam. Za kurwa.
Joelinton teraz.
Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Dobra piłka na bliższy słupek. Nie udało się oddalić zagrożenia. Znakomita blokada strzału.
Nie oddamy tego, nie oddamy, brońcie do końca.
Znakomite zachowanie City, a zawodnicy niesieni ich wsparciem ruszyli do walki o wyrównującą bramkę.
<clears throat> Przepraszam.
Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry.
Zimno na dworze, widzowie, jak nie wiem, u nas kurde z minus 5-6 teraz tutaj ku mnie.
Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Out dla piłkarzy City.
I zaraz kurde ciastek. Smarka, kaszle, prycha, kicha.
I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Piłka pod nogami Kyle'a Walkera.
No.
Rzuca teraz w szesnastkę. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację.
Nie!
Szansa! Będzie remis! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Fuuu. Mówiłem, że my te końcówki mamy dramatyczne.
A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Mecz dobiega końca, a do następnej rundy pucharowej awansowała drużyna gości.
Najważniejsze, widzowie, że wygrywamy kolejny mecz na takim kurde poziomie i w takiej lidze.
System pucharowy jest ekscytujący, ale nie pozostawia marginesu błędu.
Więc nieźle ocena.
Przegrywasz, odpadasz.
Kurde, w sumie nie zwróciłem na koniec uwagi, jaka była u nas.
Ale właśnie dlatego
Zaraz się wszystko zobaczymy. No, ocena. Najważniejsze, kurde, jest zwycięstwo. Że poszliśmy. Awans w turnieju, proszę bardzo, pochwal drużynę. Pięknie. Dalej, nowa wiadomość od agentki, czy tam coś, podobały się posty, coś tam, coś tam. Aha, to już zrobiliśmy, dobra. Bo to od razu zrobiłem. 3 nieprzeczytane wiadomości, sztab medyczny, ktoś tam, ktoś tam. Same kontuzje. Następny mecz z 15, to nie wiem, czy to będę wrzucał, widzowie. A tu co? Tabela dalej wygląda tak, że mamy trochę punktów. Straty do Liverpoolu niestety, no ale my żeśmy przeszli tu w połowie sezonu, jak wam mówiłem, więc tak jesteśmy na drugim miejscu. Myślę, że nie jest źle. Wygraliśmy teraz z Manchesterem City, więc odskoczyliśmy od nich na 4 już punkty. Więc to całkiem spoko. No i co? To kończymy i słyszymy się w kolejnym odcineczku. Także tymczasem do usłyszenia. Cześć.
PlayStation.